Hej, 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 witam was matley kropka p l i Mati zero M zero, tak zwany pogromca bossów, jednym, jednym strzałem w głowę.
I House. <laughs> Tak, ale no posługujmy się e, pseudonimami na ps e, pseudonim mój na YouTube to House. Tak jak kanał jest oddany takiemu postaci jak House.
No, a mi przybyło trochę F P S-ów. Nagrywaliśmy dzisiaj już raz, ale nie włączyłem dźwięku. <laughs>
Taki fej.
No epicki.
Ja tu mam kogoś. Level up! Sam ich rozwali. Radzisz sobie?
No pewnie snajpię sobie.
To tak jak ja. Lecą plaszki. Ile tych plaszków?
No widzę, trochę ich jest.
S M G. Heja.
Czeka nas dziwne wyzwanie, tajemnicze wyzwanie, o którym nikt nic nie wie.
Dziwne.
Znaczy ja wiem, co to będzie, ale...
Ale ja nie wiem. Mam punkt do rozdania.
Ale wątek w grze nic o tym nie mówi, co to będzie.
<gasps> Ogólnie też szukaliśmy jakichś tematów do rozkminienia dzisiaj, ale nie mamy.
Nie mamy o czym gadać, jesteśmy no life'ami. <laughs>
Dokładnie, nie wiem, co się w świecie dzieje, nic kompletnie. Jeszcze jedną kulkę ode mnie. Prawie był mój. Skill.
No właśnie, rozdamy sobie po skillu.
Plus osiem do damage'a i przeładowania sześć procent.
Fajnie, teraz jak kogoś zabiję, to tarcza mi się będzie ładowała.
O!
Leci, lecimy rypać dziurę.
W dziurę idziemy.
Będziemy ładowali w dziurę. Właściwie w, w oko.
Czyli... W oko mówisz.
Tak, dziś polecimy na oczko. Z jakąś fajną foczką.
<laughs> O, bosieki. To wygląda jak...
Uuu.
Wiesz co? <laughs> Zaraz będę tam pakował. Nie no, fajnie, fajnie.
Rak Hive.
Powinno pisać cipka. Dobra, walimy w nią. Moja lufa, jej morda.
W oczy, w oczy.
Okej. Znowu pójdzie szybko, może postrzelam coś innego. Co może mi zrobić? Zdepcze mnie?
Nie wiem, to będzie szyb, szybka akcja. Spieszy nam się tak z tą grą, ponieważ czekamy na Borderlands dwa.
Dwa, tak. W dupę!
Ej, nie patrz na mnie. Nie patrz na mnie, brzydalu.
Czemu? A, on.
E, luzik, łatwo idzie.
Co on może mi zrobić? Muszę spróbować. Ale ma zarost tutaj. <laughs> W dupę mu powalę, pa. Dobra, nie ma już jaj.
W ogóle wpadliśmy na pomysł, że Borderlandsy powinny być M M O.
Tak, to by było świetne.
Wyobraźcie sobie takie połączenie WoWa i Borderlandsów.
Ta cipka nic nie potrafi robić.
Duży, zły i głupi.
No. I zarośnięty.
Duży, duży, zły i bardzo martwy. Dobra, leżeć. Leż, leż paruwo.
<laughs> Dajesz paruwa.
Leż, wielka, gruba paruwa.
Ha, ha, ha.
Też mi wyzwanie. Co, co miałeś? Co miałeś za S M G?
A chcesz zobaczyć?
No pewnie, że chcę. Ja, ja, ja lubię S M G.
No zaraz sprawdzę. pięćdziesiąt osiem damage'a, szybkość czternaście i sześć.
A celność?
siedemdziesiąt pięć. Tak, taki jak mój. Tyle, że troszkę lepszy. <laughs> Mogę ci mój dać. Chcesz?
Nie, nie, weź sobie.
No i co, już?
Dobra, i to wszystko.
Boże, lol.
Uff.
W tamtym odcinku się więcej działo, a robiliśmy zwykłego pobocznego questa.
No. Dokładnie, co dziwne. Zamiast działać rozpierducha z bossem to nic. Nie postarali się. Czekam na dwójkę po prostu.
Tak, dwójka będzie porządniejsza. Ta i tu jest jakaś snajpera. Ale kiepska.
E, dobra. Wierzę ci na słowo.
No człowieku, jak ja mam lepszą, a moja lepsza jest gorsza od twojej. I co, już? Co my mamy?
Przedtem byłem w tym stworku dużym.
Flag...
Teraz nie mogę wejść.
Nie chcę wiedzieć, gdzie byłeś.
<laughs> A bo weszłem od tutaj, od jego mordy. <laughs> No to jak pizda wygląda, serio.
Dobra, tam jest jakieś wejście, chodź. Bo to nie może być tak, że odcinek ma pięć minut.
Idę.
<laughs>
<laughs> No to dobrzy jesteśmy.
No, dłużej trwała droga dojścia tutaj niż sam odcinek.
O. Rozdziewiczmy.
Wytyfy!
A, to nie...
Nie, to tego się nie da zabić.
To było dziwne co najmniej. Wow. To wygląda, wiesz jak to? <laughs> Co on się jakieś skojarzenia jebane.
Nie wiem, jak co to wygląda. Dla mnie to wygląda jak jaskinia ze skałami na końcu. Givera! Daj mi coś fajnego.
Wow.
Fragment klucza.
I kasa.
No i tyle, lol.
A gdybym tam spadł? Może nie.
To byś pewnie umarł, albo się nawet spaść nie da.
Dobra.
Nie no, zrobiliśmy questa, lol. Też mi wyzwanie.
Tak o?
No, tak o.
O. <laughs>
Chodź, zobaczymy, co to za budynek.
To wygląda na stary wiatrak.
No, a propos Borderlandsów dwa.
Złamany.
Wiem, jaką klasą będę grał. Będzie to Gunzerker.
Opiszesz mi ją, bo nawet ja nie wiem, o co chodzi w niej.
No to jest takie... Taki soldier tylko z dwoma brońmi. Dual wielding.
Dobre.
No, super. A ty pewnie jak grasz tym... tym cieciem, to pewnie będziesz...
Ej, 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 Gilu!
<laughs> to pewnie będziesz tym chętnie grał. Jak on się nazywa? Zero. To też...
<laughs> Zero?
No Zero, też taki gościu z fajną kosą. I...
W dupie.
No gościu ma fajną kosę i do tego Też taki bardziej snaj sna snajperzy i, i, i takie to.
Czyli klasy ogólnie będą bardziej rozbudowane. Zgaduję.
No to na pewno. Będzie większy wybór broni i ciekawiej, ciekawsze mapy, więcej mobów różnych, bo tu jest czasami trochę nudno, jak bijesz w kółko to samo.
Matko, ja się już gubię. No.
Całe życie na ręcznym. <laughs> I tylko czasami jakaś duża pusia, którą się szybko zabija. <laughs>
Szybko doszła. <laughs> Może nie wytrzymała na dwa baty i już.
No ale taka duża?
No. Czasami rozmiar to nie jakość, czy jak to było?
Nie wiem, duże drzewo, mały korzeń.
O, na przykład? Nie wiem.
Dobra, idziemy.
<clears throat> Cały czas biegnę.
W międzyczasie pogadamy o czymś ciekawym.
Dobra, to rozkminiam jakiś temat. Eee...
Eee... <laughs>
Pomidor? <laughs>
Czekaj, gdzie to trzeba oddać? Rusty Common West. A, pewnie tam do tej babci.
Babki tej z półtwarzą fajny.
Nie, nie, do tej innej. Wezmę tutaj, bo nie wiem, nie wiem jak droga.
Dobrze.
Dobrze, tak mi rób.
Ach.
A! Mamy downa.
Nic się nie zmienia.
Jest jedna rzecz, dla której warto żyć. Moja giwera i nie zmienia się nic.
Zmienia się, gdy znajdziesz lepszą.
I cicho.
A wtedy może zanucić e, wymienię cię na lepszy model, coś tam, coś tam.
A może, mo, może ja jestem, może ja jestem człowiekiem, który szuka stabilizacji.
<laughs>
O, patrz.
Dobrze wiem, że takim nie jesteś.
Co ty o mnie wiesz, synek? Nic o mnie nie wiesz.
Dużo wiem, jesteś soldierem. Masz e, snajperę, żeby sobie poradzić nad bugi. E, co jeszcze ci powiedzieć o tobie?
No dawaj.
Jedziemy żółtą e, furą.
Daleko nie pojedziemy.
A, tu? <laughs>
Coś do nas strzelało?
Nie. To twoje złudzenie.
Czytałeś? A nie, ty nie masz po polsku.
No nie.
Szurnięty Earl szuka... Ten, ma więcej roboty dla tego gościa, dla tego frajera, który szuka tego skarbca.
Hej.
Gościu nas obraził.
No. Czemu ten?
Nie no, właściwie tylko ciebie. Ty szukasz skarbca.
Dupelów.
Ja robię bajzel.
Czyli mnie obraził.
Ha, ha, ha.
To jeszcze gorzej.
Dobra, chodź. Ej, ale przy, przykro, przykro mi bardzo, że znowu kolejny boss padł szybciej niż, niż cała reszta wokoło.
<laughs>
Zaczniemy kręcić, zaczniemy kręcić questy poboczne.
Ale... Żeby było ciekawiej w odcinkach.
Tak.
Do tej babki?
No.
Hi lady.
Idź do tej babki, wsadź jej swoje łapki.
Dostałem, zapłaciłem jeszcze za robotę.
Co dostałeś?
Um, dziesięć tysięcy.
Tylko? To skąpa kobieta, no. O, skrzynka. Skrzynka na broń. Uee. W ogóle chciałbym wszystkich oficjalnie przeprosić, że zaniedbuję swój kanał. E.
Co ty gadasz?
No bo tam nie ma nic innego ostatnio niż Borderlandsy, w które gramy od rana do wieczora.
Aha.
Biorę. Znalazłem S M G lepsze. Czerwone!
Czerwone!
Patrz, przeżył.
Wypuszczę mojego ptaszka na, na niego. Poleciał za nim.
E, gdzie tu jest?
Pa, leci na niego. Uuu. Chyba jak sam się nim nie za... Kurde faja.
Co, nie trafiłeś, jak zwykle.
Już. <laughs> Mój ptaszek sobie nie poradził. Za szybki był.
Hopsa, hopsa. Robimy rap przy zestrzału w beatboxach?
Eee, pomidor.
Co ty, Rysiu Peja?
A. Ja słyszę, że się bawisz beze mnie znowu.
No czekam, aż przyjdziesz.
Wlekę się za tobą. No pięknie, już nikogo nie ma.
Hmm. Chodź.
Biegnę. Już jestem, już dochodzę, już wchodzę.
Ach. Bzium, bzium.
<laughs> Poczułeś to?
To se znowu daleko pojedziemy. Nie, tu jest do przejścia, okej.
Uff.
No więc widzieliście bossa, zobaczycie jakiś quest poboczny, lol, w którym pewnie padniemy pięć razy, bo będzie dużo ciężej.
No, takie, tak trochę... Może te bossy nie są robione pod multi, nie wiem, tak mi się wydaje, bo naprawdę jest za łatwo.
Nie no, ale ja ten... Solo też, też je cisnę łatwo. Zastanawiam się, jak tu jest z tym poziomem gry, bo tam jest... E, w polskiej wersji to wygląda jako... E, pomidor. E, pozi- poziom gry przejście jeden.
Aha!
Czy coś takiego, że wiesz, pierwszy raz przechodzisz. I może dlatego jest tak łatwo.
Ale przecież nie będziemy przechodzili tego pięć razy to samo.
No co ty, przejdziemy pięć razy i będziemy nagrywali odcinki.
Druga seria razy pięć, tak trudny poziom trudności. Taki tytuł.
Jedziemy po, jedziemy po zioło.
Jedziemy. Akurat taki pasuje. Czarni, czarni, gościu w dreadach, żółte autko.
No.
Powinno być zielone. Okej.
Zgubiłem drogę, sorry.
Okay. O matko.
Sorry memory. W ogóle jakiś zmęczony dzisiaj jestem, nie wiem co mi. Brak miłości. <laughs> Nikt mnie nie kocha.
Gra cię kocha. Twoja broń cię kocha.
O, <laughs> wiesz gdzie idziemy?
Eee, Old Heaven, tak, wiem.
No, w końcu, w końcu będzie bajzel.
Dobra, będzie się działo. Ale co nam zajmie to dwadzieścia minut. Chyba że będzie mniejszy bajzel.
Nie no, musimy tylko przejść tam do końca i, i uwolnić klapacza.
Klapacz.
Fapacza.
Teraz, no właśnie.
<laughs> Fapacza. Oto, oto misja.
Dobra.
Uwolnij fapacza. Kurde, boję się otworzyć sklep.
Nie.
Raz kozie śmierć.
O.
Wow. Tarcza pięćset, pięćset sześćdziesiąt. Bierę.
Uuu, ja się tu bawię już. Minus trzech. <gasps> Granat mi załatwił.
Biegnę! Lecę, misiu!
Leć! Pomóż mi! Już nic nie widzę.
Jestem.
Do małpy.
Ale był granat, nie? Odsunąłem się i nic.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Załatwiło mnie. Gdzie?
Nigdzie.
Menda.
Gościu leży.
Tamten zwiał. Ogólnie to jest chyba tak, że to jest miasto jakieś lepsze, to jest lepsza rasa, bo tam byli ci, wiesz, podstawowi rozstrzelani pod ścianą.
To, to są bandyci z tego. Bandyci. No to goście wynajęci przez te korporacje.
Aha.
Żołnierze, prawdziwi przeciwnicy. Tak jakby.
No w końcu. Już.
Dwóch koksów.
Gdzie? Aha, my. <laughs>
Tak jakby coś, coś, z czegoś oberwałem. Tam działko jest, uważaj.
Nie widziałem. A. Dostaję, kurde. Frajer.
To działko mnie wkurza.
Ale ja tego działka, kurde, nie widzę. A jest, dobra. Już.
Dobra, ty się tu baw, ja będę robił swoje, po swojemu.
<laughs> Dobra. Nie wiem, jak lubisz.
Tylko poczekam, aż mi się tarcza załaduje.
A jak zabijasz kogoś, to się ładuje, nie?
No, no coś w ten deseń. Tak jak leczenie się włącza, nie po zabiciu.
Aha. No, czyszczę tutaj, czyszczę.
Eldoka miasto wyczyści.
Aha. Aha.
Już, chyba czysto.
Już tak szybko.
No, co się będę. Śpieszy mi się.
Dokąd?
A, dziwki.
Where you fucking go? Hey, mister President. Żyjesz, o rany!
Mówisz o mnie? Czy o nim? Powodzenia. Widzimy się następnym razem.
Then things just got a lot more dangerous. For you, not for me. I'm safe and sipping a nice
Ogarniasz questy?
Tak, czytam.
The vault too, and it is unlikely they will simply let you walk in unopposed and cheerful. Also, I have butter cookies.
Szurnięte babsko. Mówi, że mamy Mówi, że mamy przejebane, a ona sobie wcina ciasteczka.
Moja lufa? O, to moja lufa. Jej dupa.
Ty tylko o tym seksie analnym. Boże, co za dziecko.
No ale podoba mi się to... Ta lufa i jej dupa. Bawisz się?
Kto, be, kto będzie twardszy? Kto będzie twardszy?
A, to nie pomagam ci. Czy jednak?
Ja nie jestem twardszy. Ale skurczybyki są z, z kamienia po prostu.
Bo ja mam te tarcze, wiesz, i... Jedynie ten mój prąd trochę im tam odejmuje to ży życie.
Pancerni, no.
Z dupy tacy.
Z dupy tacy leżą jak na tacy.
I nie zmienia się nic. <laughs> No twardzi, no. Zaraz im dupa zmięknie. Gościu mnie od tyłu brał.
Gdzie ty jesteś? Tam.
O, zapakował mnie. Radzę se.
Dobra, spadamy stąd. Zrywamy się.
Jeszcze kasa. Dobra. Jump.
Tylko że tu nie ma przejścia. Trafiłem jak śliwka w kompot. Trafiłem jak śliwka w środek rozpierduchy. <laughs>
Pomóc ci? Dobra, pomogę ci. <laughs>
Już, dobra.
Buza.
Tu, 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 tu. Ile to nagrywamy?
Nie wiem. Ale quest poboczny trochę już trwa.
Z dziesięć minut? Znaczy ten poboczny?
Eee, dwadzieścia.
No to nie wiem, dziś będzie szybciutko, króciutko.
No, albo długo, albo krótko. Albo deszcz, albo słońce.
Aż w końcu kogoś wykońcę. <laughs>
No, <laughs> i cały dzień tak.
No co, no dzisiaj mam taki dzień, no.
Humorek.
Mam taki dzień, jak ci nie pasuje, to se zmień.
Arr. <laughs>
Nie ma co jeść, bo w domu bieda, będę gadał ile trzeba. <laughs> To, to trochę nie wyszło. File.
No, weź przestań. <laughs> Dobra, i teraz gdzie zapieprzamy?
E, po furę tam.
Dobra. Już lata.
Tu, tu, tu.
Employee of mine, but I fired him for He left, he stole a fragment from me and
Flint był moim pracownikiem, zwolniłam go za katastrofalną coś tam, coś tam. Kiedy odchodził, zabrał mi artefakt obcych i kopnął mojego psa.
final part of the key.
To był czwarty fragment klucza, ten artefakt, nie pies.
<laughs> I got the right.
Okej.
Robocik, sorry.
Hmm, tu chyba nie byliśmy.
<gasps> Nie! Coś nowego.
Coś nowego. Dla chcącego zabić przyjaciela mojego. Yo. <laughs>
Potem będziemy to składać i będzie teledysk.
Bi- będzie bida z nędzą.
Będzie dobry beat. Tłuste jak kłosy.
Umc, umc. I'm dancing, I'm dancing! <laughs>
Tu, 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 tu. Do tego. Pomidor.
No, to my tu siejemy rozpierdziel. Jeszcze chwilę sobie ludziki popatrzą. Um, zapraszamy na serwer, takie tam
O.
Minecraftowy.
Tak, Minecraftowy serwer.
Na mój kanał, na kanał Matiego. Kurde, przez tę wie...
Na mój kanał, na kanał...
przez tę wieżyczkę.
<laughs> Chciałem powtarzać po tobie wszystko.
Uuu, wow, wow. Matley, sfailowaliśmy.
No co, musiało być gorąco na koniec. <laughs>
Dobra, już lecę do ciebie. O, już, spoko. Ptaszek. Granat. I jeszcze jeden granat. I jeszcze jeden granat. I to jak święta.
Nie musiałeś się zabijać.
Samo tak. Matley?
Uaa. Matley żyje, człowieku. Jestem nieśmiertelny.
<laughs> Matley żyje jak Elvis.
Wróciłem, wróciłem z zagrobu, żeby was dorwać.
Matley żyje. <laughs> Jak widzicie, no seryjnie misje poboczne są bardziej jazdowe niż bossy.
No to...
Więc macie trochę misji pobocznych.
Te bossy są naprawdę żalowe. Do kitu, do dupy. Ale teraz biegniemy na piechotę.
E, przeze mnie?
Trochę.
Daleko mamy? Czy to może nawet koniec?
Kawałek. No to trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.
Komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!
No siema, siema.